Proszę Państwa, już czuć te emocje, już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy. Mam nadzieję, że mecz sprosta oczekiwaniom, a my będziemy doskonale się bawić. W każdym razie mamy pełne podstawy, by na to liczyć. Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. A mecz dziś dla Państwa mają przyjemność komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław. Oto skład gości na to spotkanie. I to jest strata Śląska. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Uderza na bramkę. Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Drużyna przyjezdnych ma jeden poważny mankament. Zdobywa najmniej bramek w całej lidze, a to nie wróży im tu wielkiego sukcesu.
Goście w tym sezonie są zupełnie nieszkodliwi. Strzelają najmniej goli w lidze. Pytanie, na ile pozwolą gospodarzom, bo kanonady z ich strony się nie spodziewam.
Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Podanie do Exposito. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej.
Uwaga, będą prowadzić! Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Prowadzą zatem jeden do zera. Ależ łatwo teraz minął. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Tak jest! Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą?
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
dwa do zera. Gramy dalej. Petr Schwarz. Śląsk przy piłce, to może być ciekawe. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Po czterdziestu pięciu minutach. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. No i po ataku zagrożenie minęło. Schwarz. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Teraz musi! Obronił to! Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Szansa na kontakt! Dobrze teraz broni, brawo! Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Centra w pole karne. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Uderza na bramkę. Teraz ratuje przed stratą gola.
Hintergründe, Interviews und mehr. Das alles gibt es auf unserer Webseite und in unseren Social Media Kanälen.
Dani Ramirez. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Ale podanie przejęte. Co zrobi Exposito? Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Czy mu się uda? Kolejna bramka! Z dużą łatwością powiększają teraz przewagę do trzech goli. Wydaje się, że emocje na dzisiaj nam się skończyły.
Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Exposito. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Jeszcze około minuty. To tyle, proszę Państwa. Zespół